Jedzenie może spaść. Musi być ładne.
Ten regulamin, który powinien być przestrzegany.
Mhm.
Tam się możemy wszystkiego dowiedzieć. Co wolno, kiedy założony botanik i o której godzinie jest czynny w takich miesiącach, w takich miesiącach.
Mhm. A rośliny, jak się Państwu tutaj podobają?
No proszę pana,
Bardzo, bo to dużo było
Mhm.
bardzo, ale
dosadzonych.
Mhm.
pamiętamy to jeszcze krótko, krótko po wojnie bezpośrednio. To pamiętam, że na każdym jednym drzewku czy krzaczku to były nazwy łacińskie. Pana, jeżeli chodzi o miejsce nad Trynką, ono jest naprawdę, jak na warunki grudziądzkie, to jest urocze. Tak. Jesteśmy dumni, jak to mówią, z tej alei przykładowo tam od Placu Stycznia aż po Tarpno. Można, jak to mówią, rzeczywiście spacerować. A botanik nasz szczególnie jest urokliwy, proszę pana, i dobrze, że zadbano i się dalej tak dba o to.
Wybrać ten numer? Nie, czekaj, bo zapomniałem tej.
Zapomniałam numeru.
Ja też 5.
No poczekaj.
Jak się Paniom tutaj podoba w ogrodzie botanicznym? Często Panie tutaj przychodzicie z dziećmi na spacery?
Bardzo często.
Bardzo.
Mhm. Dzieci są spokojniejsze po takich spacerach tutaj?
Tak. Tak.
Odpoczywają, śpią?
Śpią.
Mhm, mhm.
Bardziej śpią niż odpoczywają, tak?
Mhm, mhm.
Właśnie ciekawie tu jest dla dzieci.
Mhm.
Pomału, pomału, pomału. Powoli, tak, powoli.
I w kwiaty.
Bardzo, bardzo pięknie. Chyba na olimpiadach, nie na mistrzostwach świata.
Kwiatki, tak.
Jeden to góry.